Cześć, z tej strony Stefan, witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Witchaven. I lecimy sobie z mapką numer siedemnaście. I po raz kolejny mamy tutaj taki gwieździsty, taką gwieździstą mapkę. Więc po kolei będziemy po prostu wszystkie ramiona tej gwiazdy sobie, sobie tutaj przemierzać, tylko na razie tutaj może nie, bo przeskoczyć to nie dam rady, a, a na razie nie chcę używać zwoju latania, chociaż mam ich trzy. Zdychaj, żeż. Nikt cię nie lubi. Dobra. Najpierw pozbędę się tych goblinów, a potem będę szukał takiej... O, na przykład tu może spróbuję. O. E, może toporem, toporem, toporem. Ma jeszcze topór? Mam. Masz. Masz. Zdychaj. Cię na antrykot przerobię. Chodź tu. Mówiłem, że cię przerobię na antrykot. Dobra, mam halabardę odnowioną, a na razie nie będę z tego korzystał. O. Te piki do rzucania. Tu na razie nie skaczę. Zobaczymy. A da się tu wskoczyć? Da się. Super. Zasztyletuję je. A masz. A masz. Zdychaj. O... Tamten się spali sam. Ze wstydu. O, no i proszę, czarny klucz. Nic tu więcej ciekawego nie ma w tym miejscu. A przeskoczyć to ja bym dał radę, tylko muszę zapisać, bo to różnie z tym bywa. Z tymi elementami platformowymi.
Zdechaj, żeż. No. Właśnie o to mi chodziło. Nie. Yy. Dobra, na razie tam, gdzie byłem. Może mi nawet lepiej pójdzie ta walka. No, lepiej mi poszło. W takich grach to nawet, nawet w Mario to się samemu prawie że podskakuje, żeby pomóc głównemu bohaterowi. Jeszcze jeden save, bo obawiam się, że ten skok może się nie powieść. I słusznie. O, udało się. No, już parę machnięć i, i po sztylecie prawie. Dobra, już go zużyję do końca i tak będę. Dobra. Płoń tam. Z dala ode mnie. Śmierdzielu. Dobra, wezmę tę mapkę jakoś tak. Obejrzę inaczej. No, podróż po lawie mnie czeka, nie uni... To jest nieuniknione. I to już teraz. Dobra, tylko warto odnawiać to, co... Oho. Oczywiście się musiałem ranić. Zawsze trafienie z pięści w ścianę zabiera nam jeden H P. Jakby co.
Dobra, no to najpierw pójdziemy może tu. Topór to my akurat mamy jeszcze sprawny. Ciebie na razie zignoruję. E, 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 lepiej wypić jeszcze jedną. Teraz wypiłem trochę na zapas, co było e, do pewnego stopnia marnotra... No i muszę użyć... No i musiałem tu użyć potki latania, no bo przecież... E, przecież w sumie i tak bym musiał jej użyć. Jest tu coś ciekawego, czy ja niepotrzebnie, czy ja niepotrzebnie tu ryzykuję, stojąc przed tym gargulcem. E, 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 e. Dobra, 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 zaraz spadnę oczywiście. Kurde. Hehe. Fajnie. No. Nie, nie, nie. Load game, load game. Nie będę na próżno tego używał. Znów niechcący, kurde. Nie, pewne... Chcę wcisnąć minimapkę, a wcisnąłem tab. No w mordę jeża. Dobra. To kucnąć i szybko. Szybkimi susami to trzeba pokonać, bo to... Dobra, już wiem, że przynajmniej, że przy tamtym wodospadzie, no to nic... Nic nie będę na razie robił. To jest pewnie ta halabarda, która... Czy tfu, nie halabarda, tylko ten... Nie halabarda, tylko topór bojowy.
Tu co jest ciekawego? Nie, tu, tu na, na pewno nie. To, tu na pewno nie będę wchodził. Dobra. Szybko na jakiś ląd mi się przydało dostać. O, choćby i na te schodki. Kurde, no nie. Hmm. sto sześćdziesiąt. O. Musiałem się, wolałem się trochę oparzyć niż marnować potkę. Muszę uważać, żeby w to nie wejść teraz. Zdechnij, żeż gnoju. Mnie nie denerwuj. Dobra. Słyszę, że tu coś jeszcze próbuję palić. O. Musiał, musiał umknąć przede mną. Na szczęście dużo jest tutaj potek ochrony przed ogniem. Ja skorzystam sobie, wiecie, z jednej potki, tak na wszelki wypadek leczące, leczniczej. Co tutaj mamy ciekawego? No jakiś pierścień. O, misiu się sam spalił. Szafirowy pierścień, który... który ma zbyt małe bonusy, żebym spamiętał, do czego w ogóle one służą. W mordę, w mordę, w mordę, w mordę, w mordę. No. I tylko na chwilę się człowiek... Zag... Tylko na chwilę się zagapiłem. Na chwilę. No zwój latania. To ja tu nie uniknę użycia tego. Nie uniknę użycia tego na bank. Bo muszę jednak wlecieć w ten teleport. Tylko gdzie on jest? Gdzie on jest? Prędko.
Gdzie ja jeszcze nie byłem? Tu nie byłem. O, proszę. Łuk. To też się przyda. O, super. Odnowiłem to. Dobra. To na razie standardowo. Już mi niewiele zostało do dwudziestu tysięcy punktów y, doświadczenia. No umrzyj żeż. O. No dobra. No trochę tu jeszcze do zwiedzenia jest. Nie powiem, że nie. A ciebie już skasuję z łuku. Też sam się <laughs> skasujesz. Kąpiąc się w lawie. Hmm. No chyba jednak mały przelot będzie wskazany, chociaż jest za mało tych... Yy, za mało tego do znalezienia, żebym ja to tak tym szastał po prostu sobie. O, tak. Dobra, coś tu jeszcze jest. Dobra. Potka uzdrawiająca. Jeszcze jedną sobie łyknę. Hmm, tu już byłem. Będę kolejne ramiona tej gwiazdy obczajał. I zobaczymy. No dobra, tu się otwiera. Bardzo dobrze, że gra nam nie skąpi takich rzeczy jak właśnie te... Hmm. Zapiszę sobie. A i znów nie. Nie będę tam skakał, bo przecież mogę... Przecież mogę się tam dostać z kolejnego ramienia. Hmm, tu jakiś most. Tu sobie mogę po prostu chyba przeskoczyć zwyczajnie. Co też spróbuję zrobić. Dobrze, że zrobiłem save'a. Jeszcze raz. Um, jak się nie uda, to po prostu... A w sumie po co? Jak tam są... Tam jest ramię kolejne, tylko pytanie, czy tam się da wejść. No na pewno jest, są różne bronie. Na razie tam nie wejdę. A, tam nie wejdę. Dobra. To już powinno się chyba udać. Tak. Powinno się udać. Jeszcze jeden rozpęd. Nie. Czy nie ma sensu próbować się nawet przeskakiwać takich przepaści?
Trzeba bardzo cierpliwie do tego podejść. A ja nie jestem mistrzem cierpliwości niestety. Tutaj da się otworzyć. A ile mam zaklęć otwierania drzwi? Jedno. Yy, ale na razie nie będę go używał, bo może da się wejść tam z boku. Pewnie, że się da. Coś mi mówi, że będzie, będę musiał jeszcze kontynuować te... Nie, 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 nie uda ci się to, gnoju, nie. Nie idź na to. Mówiłem, że ci się nie uda. A. Jakoś się was nie boję. Jakoś mnie nie przerażacie. No, skąd ja wiedziałem, że tu będzie krówka? Z Milanówka. A masz? A masz? A masz? Na razie nie będę rozwalał tych beczek. Elegancko. No i mamy pentagram, mamy... Chciałem powiedzieć wszystko, czego dusza zapragnie, no ale dusza raczej nie pragnie pentagramu. Chociaż nie wiem, czy to faktycznie tak, tak powszechnie jest przyjęte, że to jakiś symbol zła, ale czy tak rzeczywiście jest? Nie zawsze przecież powszechnie przyjęte są rzeczy e, prawdziwe. Ale trzeba jeszcze dalej tam odwiedzać poszczególne... E, może zapiszę, żeby znów nie powtarzać przez głupi błąd jakiegoś etapu.
Coś czuję, że jeszcze trzeba będzie trochę spenetrować tej, tej lawy. No i teraz już chyba zaczynam chodzić w kółko, tak coś, tak mi się coś dziwnie wydaje. A może mi się tylko tak wydaje. Dobra, na razie ruszymy do środka. No wszystkie ramiona tej gwiazdy już zbadałem. Dobra, jedziemy windzią. Czy tu coś na nas nie wyskoczy? Okej, no to czy miejsca na pentagram tutaj nie ma? To oznacza jedno. To oznacza, że będziemy musieli poszukać tego miejsca w... podróżując przez lawę. Albo lecąc. Dobra, na razie save. Najwyżej sobie do tego punktu cofniemy. Dobra, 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 dobra. Yy. Na razie się nie zbliżam do tego teleportu. Load. Czy ja to już uruchomiłem wcześniej? Tak. To znaczy, czy zapisałem... Na pewno to wcześniej uruchomiłem, tylko się zastanawiałem, czy ja to zapisałem. Dobra. No to szukamy pentagramu.
Czy pentagram już znaleźliśmy tylko miejsce, gdzie będziemy mogli go umieścić. Opóźnia nas, żeby, żebyśmy się tu parzyli. O! A, widzę już miejsce na pentagram, tylko muszę wziąć łuk najlepiej. Zjeżdżaj mi stąd, Tafianku. O, mam nawet miecz do odnowienia. Dobra. Wykrwawiłeś się. Staram się ten miecz wyszczerbić, tylko jeszcze chcę tę krówkę powalić. O, żeż kurde, no. Potkę chcę wziąć. To nie ulega wątpliwości, tylko żeby nie uruchomić jakiegoś teleportu. Dobra. Patrzcie. Nie zmieniałem tego miecza jeszcze. Ilu trzeba ciosów, żeby to wyszczerbić, żeby to uczynić, żeby to uszkodzić po prostu. Już zdążyłem paru, naprawdę sporo porządnych przeciwników zabić, już tam standardowych trochę. I ilu trzeba ciosów, żeby to wyszczerbić? No ale inaczej nie wezmę tego w pełni sprawnego. A szkoda mi go zostawiać. Zwyczajnie szkoda mi go zostawiać. A ile trzeba machnąć, żeby to uczynić bezużytecznym? No bo właśnie obawiam się takiej sytuacji, że w pewnym momencie opadnie mi tłum wrogów, będzie mi ten miecz potrzebny. No i mi się nagle stanie bezużyteczny w, Akurat w tym momencie, kiedy mi opadnie tłum wyskilowanych wrogów, no to ten miecz stanie się bezużyteczny. Znaczy, może nie tyle bezużyteczny, co, co będzie uszkodzony. Pod koniec, no to naprawdę będą się sypać, będzie się sypać masa wrogów, no to już mogę od razu powiedzieć, masa takich wyskilowanych przeciwników. Zrobię tu pewnie cięcie. Okej, moi drodzy, ja tu zrobiłem cięcie, bo nie ma sensu wam pokazywać, jak tylko ja chcę wyszczerbić miecza. Po prostu obawiam się takiej sytuacji, że ten miecz stanie się bezużyteczny akurat w momencie, kiedy, kiedy opadnie mnie tłum wyskilowanych wrogów i nie będę mógł wtedy tego miecza wykorzystać. No tak czy inaczej, udało nam się ukończyć mapkę numer siedemnaście. A do mapki numer osiemnaście podejdziemy w odcinku następnym. A w tym odcinku żegnam się z wami i do usłyszenia.